Mateusz Kaniowski, mma.pl, a razem ze mną zmęczony Don Kasjo po uderzaniu w grzybki. Jak to, tak jak w walce?
Nie wiem, pierwszy raz w te grzybki uderzałem. Przeważnie mam do czynienia tylko ze swoim grzybem. <laughs> Więc no pierwszy raz taka zabawa, ale jest dobrze.
Skoro wygrałem, to chyba mam więcej do czynienia, ale to chyba nie jest temat na dzisiejszą rozmowę. Wracając, nagle słyszę, a ty się wyzywasz z pięcioma osobami naraz. Jak do tego doszło? Bo ja tego nie słyszałem. Byłem w szoku, że jeszcze doszedł do tego Tyburski brat.
No ja też byłem w szoku, bo jeszcze się chwilę wcześniej z oboma witałem. A potem kurwa nagle słyszę, że cała prawa moja strona się kurwa sra do mnie. Tylko ten lew akurat był cicho, pomimo że w internecie kurwa też jakieś tam filmiki na mnie nagrywał, więc świadomie powiedziałem, że cała moja prawa strona to debile. Nie to, że chciałem pominąć lwa, bo nie, świadomie to zrobiłem. No i tyle, nie wiem czemu tak się stało, że wszyscy zaczęli się strać, ale w sumie ja już jestem przyzwyczajony. Wszyscy szukają fejmu, wiedzą, że z Don Kasjo jest największy i dlatego pewnie mnie wyzywają, nie?
O lwie mowa, a lew za drzwiami.
No lew tutaj stoi obok, czatuje, a niech sobie czatuje. Chuj mnie on obchodzi w sumie. I ten, no się zdziwiłem, że w sumie ten jeden z bliźniaków, nie wiem jak oni tam mają na imiona, się spruł, ale spoko, no jak szuka atencji. Możliwe, no oni wiedzą, że tak naprawdę i Polak dostał najwięcej fejmu, i Bamber dostał najwięcej fejmu, i Rataj dostał najwięcej fejmu właśnie ze mną. Bamber miał ostatnią walkę wygraną, tamtą miał przegraną, a kurwa Instagram mu poszedł tak. No wszyscy są świadomi, że po prostu wiem, po co tu jestem. Ja wiem, że jestem w Fame MMA, kurwa, a nie w UFC, tak jak kurwa mefedroniarz kurwa Ksycha. A, mefedroniarz Krycha w sumie słyszałem, że transfer poszedł, że Krycha spierdala do UFC, a Norman Pałka do KSW, do Fame MMA wraca, bo tam widziałem pod ostatnim postem, jak ogłosili moją walkę, to Norman Pałka, kurwa, pisał, że chce być moim kolejnym oponentem i jeszcze to powiedział, że w boksie nawet w kategorii Open mnie rozpierdoli. Chętnie, kurwa, Norman Pałka, zapraszam cię, kurwa, lewą ręką cię samą rozpierdolę.
Czyli czekaj, ja w ogóle podliczę twoich rywali. Krycha, z którym podobno miałeś mieć solówę dzisiaj przed wejściem.
No, się zesrał, ale nie chciałem go napierdalać przed konferencją, ale już wszystkim chodzi teraz, wszystkim mówi, że kurwa, no, a zresztą powiedział, że no, chciałem solówę, to kurwa nie chciał. Ja pierdolę, przecież jak do niego powiedziałem, chodź sam na sam, żeby nie było, że kurwa ze mną są jacyś ludzie, czy z tobą, czy tam WK ekipa też była świadkiem tego. Mówię, chodź, pójdziemy sobie obok sami teraz, wyjdziemy i się ponapierdalamy, bo ja nie potrzebuję, kurwa, się atencjonować tak jak on biega z butami, kurwa, czy z czymś do mnie, żeby, kurwa, to było na kamerach, jeszcze się rozgląda, gdzie są kamery, żeby mi buta zajebać, no. To są atencjusze, wkurwia mnie takie coś. Dzisiaj zresztą wyszła moja nuta nowa, Don Kasjo, tytuł Presja. Na moim kanale Don Kasjo jest przekierowanie Do tego kawałka, więc sobie wejdźcie, tam jest cały przekaz o tych ludziach właśnie, którzy mnie zaczepiają i tam jest w śpiewie, w rapie wszystko przekazane prosto z serducha do.
Bo ja zrozumiałem od Krychy, że jesteście umówieni, żeby się bić po konferencji.
No mówię, ale jak się z nim umawiać, jak ja kurwa stoję do niego, mówię chodź kurwa, bo bym mógł mu wypierdolić od razu listwę tam. A ja mówię chuj, nie będę kurwa, tak? Mówię chodź kurwa, wyjdziemy, jak taki twardy jesteś kurwa, na live'ach kurwa, gdzie tam mają ludzie jakiś za sobą, to kurwa wyzywa, nawet matkę mi kurwa obraża, śmieć pierdolony.
Co powiedział?
Nie wiem, coś tam kurwa.
Bo on mi mówił w wywiadzie, że to nieprawda, że on nie obrażał twojej mamy.
No jest shot, to ludzie pewnie nawet w komentarzu tutaj pod twoim wywiadem zostawią shota. Jak wyzywano zwykły śmieć, nie? Mnie takie rzeczy nie ruszają, tak jak niektórzy mówią, o, mnie to może obrażać, ale za rodzinę, no nie, dla mnie jak śmieć, to ktoś jest śmieciem, to czy mnie obraża, czy moją rodzinę, to dla mnie on nie jest ważny. Te słowa się i tak nie liczą dla mnie, więc ja nie potrzebuję mu udowadniać. Ale powiedziałem, jak taki twardy jesteś, bo wtedy jak na live'ie to powiedział, to powiedziałem, jadę, kurwa, z Warszawy już wsiadałem w auto i jechałem, kurwa, do Zakopanego, to Ryba, nasz wspólny kumpel, napisał mi SMS-a, że ten zjeb się spakował i wyjechał z Zakopanego. Jeszcze pewnie, kurwa, na psy na nich zadzwonił, bo akurat chwilę po jak wyjechali, to, kurwa, psy wjechały im na chatę, więc...
To poważne oskarżenie. Czyli tak, mamy Krychę. Drugie miejsce Marcin Najman.
No Krycha, Marcin Najman, no tu, kurwa...
Czekaj, najpierw skupmy się tym, że Najman powiedział, żeby cię poskładał w 10 sekund.
No i kurwa widziałeś, no tak samo jak kurwa Krycha na którejś to gali na Fame czy jak zobaczył, czy są kamery, to wbiegł do mnie kopnąć. Tak samo teraz Najman, widziałeś kurwa? Jak powiedział, to ja od razu, jak się kurwa zerwałem z krzesła, to prawie już przy nim byłem kurwa. A on jeszcze z zakrętu nie wyszedł, a ja zdążyłem kurwa obrócić już. Można powiedzieć, że kurwa też może kiedyś jakiś miałem talent sprinterski kurwa. Albo to teraz takie emocje kurwa miałem, że no wypierdoliłem, prawie byłem przy nim. Gdyby nie ci ochroniarze mnie nie złapali, to bym...
Już miałeś duszenie nawet na szyi.
To już go kurwa bym rozkurwił.
Dobrze, że się opanowałeś, bo by się źle skończyło, nie?
Duszenie i co? Duszenie i co z tego? No i widzisz, to są kurwa na pewno ci ochroniarze są lepszymi zawodnikami od Najmana i co? I kurwa mnie nie zadusili, bo ja kurwa nigdy nie odklepię, tak jak ten śmieć. Ten śmieć jakby go tak złapali, to pewnie już by klepał kurwa. Albo zanim by go złapali, to by klepał. Dlatego chciałem w tą kurwę wjechać taki mu tu już teraz najebać i by tej walki na Fame MMA 8 nie było, tylko bym wziął kurwa następnego, bo kolejka jest taka, że ja chyba po dwóch muszę ich napierdalać.
Tańcula powiedział nagle, że on też chce z tobą walkę. To też było zaskoczenie.
Powiedział na poprzedniej gali, po walce.
No tak, to teraz już siedział obok ciebie, tak wiesz.
No siedząc, no też powiedział, no.
Lupa, z którym masz walkę i zgodziłeś się na małe rękawice.
No jak kurwa wodarze chcą, tak to mogę się napierdalać, mi to bez różnicy i tak go napierdolę. Więc mi to bez różnicy. Ale no przecież on sam kurwa chce, no ja czasem to mi aż się nie chce odpowiadać na te kurwa debilne ich pytania, no. Kurwa, co za debil, kurwa, sam mnie wyzwał w K1, A kurwa teraz krzyczy o MMA. No debil totalny kurwa jest. Dla mnie jest debilem totalnym. Ma walkę w K1, kontrakt już jest podpisany. Te jego jakieś kurwa pierdolenia. Miał okazję kurwa w ringu wtedy być takim kurwa rzucać, to stał kurwa. I tak stanął, że stał tam półtora roku czy rok kurwa. Debil jebany. A teraz kurwa pulta kurwa, tam trzech naraz gada. Kurwa nawet nie umiałem się dogadać, żeby składnie to z sylabami się dogadali. Mogli kurwa tak recytować po kolei kurwa, jak trzech się srało do mnie.
Tyburski.
Tyburski, no kurwa nie znam nawet tych gości kurwa. No nie wiem kurwa się
To myślisz, że wpadną do ciebie na trening?
No niech se wpadają kurwa, to przecież ja jak potrzebują dobrego partnera i po prostu szukali, bo kurwa nie mają, no to kurwa nie wpadną, no mi to nie ma problemu. Ja teraz akurat kilka dni mam ostatnich sparingów i potem już nie trenuję do walki, bo mam program Warsaw Shore.
No i jak teraz pogodzić to z treningami właśnie? No bo mówisz, że nie będziesz trenował w ogóle?
No w Warsaw Shore ciężko raczej. Coś tam pobiegam, no ale wiadomo, to już nie będzie trening taki, no ja lubię w Warsaw Shore spędzać czas. Nie mam problemu alkoholowego, ale lubię sobie wypić. Dla mnie Warsaw Shore to jest taki odpoczynek i ja w odpoczynku lubię sobie melanżować ze znajomymi, a tam mam fajną ekipę, więc pewnie będę melanżował, no ale nie wiem, i tak jestem przekonany, że rozjebie lupę kupę, no po prostu.
A jak ci szło pokonywanie go na konferencji? Bo ty zawsze mówisz, że psychicznie wygrywasz z rywalami na konferencji.
No widziałeś, no oni w trzech musieli gadać naraz, kurwa.
A sam Lupa? No bo na początku gadaliście we dwójkę.
No lupa słabiutko, no krzyczy o tym, że ci zaraz wypierdolę, zapierdolę. No Najman to chociaż wstał, chciał udać, wiesz. Bo pomyślał pewnie, chciał sprawdzić, kurwa, czy ja się obsram, czy coś. No kurwa, akurat jak ten śmieć, kurwa, bo ja wiem, po co on to robił akurat. Tego, kurwa, śmiecia wiedziałem, że on sobie zaszczepił w głowie, że ja pewnie nie wyjdę, nie? Że on powie taką fajną gadeczką, jakie on to sobie przygotowuje na karteczce w domu zawsze, kurwa, te wypowiedzi swoje, żeby tą młodą publikę zmanipulować, ale okej, to są młodzi ludzie. I tak zrozumieją potem, że to jest totalny debil. No i co? I wyszedł, nawet nie zdążył za zakrętu, a ja już kurwa byłem przy nim prawie. Gdyby ta ochrona szybko tak nie zareagowała, to bym go kurwa dopadł. Jakbym go kurwa trafił na szczękę, to by tam leżał kurwa. Jak lupa kurwa, półtora roku tutaj, na konferencji kurwa, pewnie na dziesiątce by dopiero wystartował kurwa.
Czyli nie szanujesz w ogóle Lupy?
Nie, nie szanuję za to, bo ja nie szanuję ludzi, kurwa, którzy są dla hajsu czy dla fejmu, potrafią się sprzedać, kurwa. On się sprzedał, bo ja miałem z nim normalne stosunki. Dzisiaj jeszcze, kurwa, na Instagrama wstawię screeny, jak się, kurwa, do mnie pucował. Bo mam te screeny, kurwa, jak się pucował do mnie, jak ja byłem po eks na plaży, to on, kurwa, jaka zajebista ty mordeczka, zrobimy kiedyś live'a, może to, to. Ja mówię, kurwa, no dobra, spoko, nawet raz się z nim upiłem, kurwa, na live'ie, bo takie tempo wjebał, dobre, kurwa, łeb ma do picia.
No i kurwa, i potem kurwa coś tam wyzywał mnie też do walki i ja powiedziałem, no dobra, to spoko, możemy walczyć. I potem na drugi dzień wstawię to kurwa na Instagrama, kurwa. Obserwujcie Don Kasjo, kurwa, na Instagramie. To jak się kurwa normalnie potem na drugi dzień jak wytrzeźwiał, mówi, nie, ej, ty sorry, kurwa, jednak ja teraz sobie obejrzałem jedną czy dwie twoje walki, to ja kurwa nie chcę tej walki. No, kurwa, nie szanuję takich ludzi, naprawdę. Ja jeżeli kurwa oni się potrafią dla fejmu i dla hajsu sprzedać, kurwa, jeszcze to jakby mieli taki kurwa hajs jak ja dostaję, to luz, to jeszcze jakoś bym kurwa umiał zrozumieć. A oni kurwa, no dostają kurwa 5 razy mniej ode mnie, kurwa, i się sprzedają, kurwa. Fakt, no Fame ma dużo płaci, więc nawet dla takiego lupy kupy to co dostaje to jest kurwa, wiadomo, pewnie kurwa jego półroczna pensja, co kurwa w Wielkiej Brytanii kurwa na kartoflach by zarobił, nie?
Możesz powiedzieć, ile zarabiasz, czy nie możesz?
Nie mogę. Ogólnie nie jestem dżentelmenem o pieniądzach, lubię rozmawiać, lubię je wydawać też i rozpierdalać, jak wiesz. Ale jak mam coś wpisane w kontrakt, to zresztą włodarze też wiedzą, że jak mam coś wpisane, to o tym nie mówię, tak jak na przykład Najman dzisiaj też z jednym z włodarzy rozmawiałem, powiedziałem, że ej, ale mi się tak nie podoba, że kurwa jest w kontrakcie zapisane, że wy pierwsi informujecie o kurwa o walce, a tu kurwa Najman już od miesiąca pierdoli. Jeden z włodarzy powiedział, dobra Kasjusz, przepraszam cię, ja wiem, że ty się zawsze trzymasz tych podpunktów, to tam wyszło coś tam, bo wyszło i no i chuj, mówię, dobra, okej. Ale no nie podoba mi się takie coś, że...
Lupa, Najman, trzeci kto?
No ja ci mogę tak z głowy, no to tak. Tutaj masz wszystkich, tak? Arek Tańcula po lewej, potem Lew Dariusz też mnie wyzywał, potem dzisiaj te Kenny.
Ale kogo ty byś chciał? Normana Parka.
No teraz najlepiej no Normana Pałkę tą, kurwa, bo ten Krycha
A jak ty go zniszczysz psychicznie, jeżeli on nie rozumie polskiego, a ty angielskiego?
dadzą tłumacza, kurwa. Przecież. A zresztą, kurwa, po co? Ja mu podejdę, przypierdolę mu i tyle. No ja sobie poradzę. Albo tak szybko, 101 twarzy Don Kasjo, jeszcze wszystkiego o mnie nie wiecie. Będę mówił po irlandzku, kurwa, żeby ten debil zrozumiał.
I tym pozytywnym akcentem kończymy wywiad. Dzięki wielkie, byku.
Trzymaj się. Do kogo teraz?